Cześć moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Poradnik Jegera. Ja mam na imię Tomek. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wykonać nasz efekt, który nazywa się Onyx. Będzie to Onyx w kolorze perłowym, w wersji bez brokatu i wersją z brokatem. Jeżeli chodzi o brokat, wprowadziliśmy nowy produkt, jest to brokat srebrny i jest on w postaci takiego lakieru z brokatem. Brokat, brokat, brokat. Czego potrzebujecie do wykonania tego efektu? Oczywiście podkładu. Jest to primer Onyx, jest to podkład, który jest dopasowany do koloru samego efektu. Onyx w kolorze, w tym przypadku perłowy, czyli podkład jest perłowy, onyx jest perłowy. Jeżeli chodzi o narzędzia, oczywiście wałek do podkładu, packa, szpachelka i zaczynamy pracę. Za szybko zabraliśmy się do pracy, ponieważ zapomniałem przypomnieć Wam, żebyście zasubskrybowali ten kanał. Jeżeli materiał będzie Wam się podobał, zostawcie nam lajka, komentarz i oczywiście dzwoneczek, tak żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi filmami. Pierwszy etap w aplikacji masy Onyx. Co robimy? Chcemy sobie po prostu ułatwić pracę, więc psikujemy wodą niewielki fragment ściany, około pół metra kwadratowego. Ten trik pozwoli Wam po prostu wykonać pracę szybciej i uzyskać w prosty sposób ładny rysunek. Aplikacja nie jest skomplikowana. Rozprowadzacie produkt we wszystkie strony. Ja sugeruję Wam, żebyście nie ściągali tego onyksa na zero, na taką grubość ziarna, tylko w niektórych miejscach pozostawcie sobie takie delikatne zgrubienia. Dzięki tym zgrubieniom ten materiał lepiej będzie się przyklejał do pacy i będzie Wam wychodził ładniejszy rysunek. Ja nanoszę około pół metra kwadratowego i później wykonujemy tak naprawdę wżery. Pamiętajcie o tym, żeby nadmiary, które zostają Wam na pacy, ściągać sobie na szpachelkę. Kolejną informacją jest to, żeby od razu tego nie zagłaskiwać, tylko zostawmy to jeszcze na chwilę. Ja zawsze robię to w ten sposób, że robię te wstępne wżery, zostawiam to na jakieś 5-10 minut, wracam się i jeszcze raz to sobie tak stampuję. I tak po ponownym stampowaniu zagładzam ten materiał wtedy, kiedy on jest delikatnie przyschnięty. Na lekko przyschniętej powierzchni delikatnie we wszystkie strony wypłaszczacie tą strukturę. Nie dociskajcie tej pacy zbyt mocno, tak żeby nie powstały jakieś niepotrzebne rysy.
Jeżeli wymarzyło Wam się wykończenie brokatowe w onyksie, możecie użyć brokatu srebrnego. Mamy też złoty. Aplikujemy go po prostu wałeczkiem, rozprowadzacie na wyschniętą powierzchnię we wszystkie strony. I tak oto będziecie mieli onyks w wersji brokatowej. Warto też wspomnieć, że tego typu lakier na przykład może być też używany do Sahary, jeżeli byście chcieli w wykończeniu brokatowym. Moi drodzy, nie ma w tym nic skomplikowanego. Na wyschniętą powierzchnię onyksu rozprowadzacie lakier. Oczywiście takimi ruchami bardzo nieregularnymi. Jeżeli już to zrobicie, należy zostawić ten lakier na jakieś 2 do 4 godzin. Wtedy ta ściana jest już gotowa do użytkowania. Moi kochani, Jeger Onyks mamy już zaaplikowany. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny i udzieliłem Wam wielu cennych wskazówek, które ułatwią Wam aplikację samodzielną w domu. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, do tego, żebyście zostawili nam lajka, komentarz oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z całą naszą twórczością. Zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzali nasze media społecznościowe, TikToka, Instagrama, Facebooka, Pinteresta oraz bloga, gdzie pokazujemy ciekawe metamorfozy mebli i wiele, wiele innych. Jeżeli interesują Was efekty dekoracyjne na ściany oraz tapety, a chcielibyście je zobaczyć na dużych wymalowaniach, zapraszam Was do naszych salonów firmowych, które mieszczą się we Wrocławiu, Poznaniu, w Katowicach, w Gdańsku oraz Warszawie. Z mojej strony to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!